Witam wszystkich w kolejnym odcinku chcecie, jestem Pola, dziś lecimy z Miner Monkeyem, wieżyczką, która ma paragon. Oczywiście wziąłem sobie Geralt, zrobić maksymalny poziom. Jakie wasze koszty są? 8 milion 82 miliony, 21 milionów. Środkowy 1616 032, 75, 540 tysięcy. Ej, co jest? Czemu to jest 162 miliony? Miliard? Jak ja mam wykonać ten paragon? No to już trzeba będzie jakoś. Ty wyglądasz jak inżynier, jesteś małpką primary. Okej. Ja sobie. Dobra. Dobra, postawmy coś z ciebie. Dobra. Wybuchy masz. Okej. Powinna sobie radzić mi ta wieżyczka. Ej, już ona sobie nie radzi. To jest kasa. Ale wolę jeszcze jedno postawić tą sztukę. Tutaj. Dobra. Tylko wy strzelacie rakietami od bomb shootera macie. Słabo im idzie. Ajdź, już zginąłem. Dobra, dostawię jeszcze jedną sztukę. Macie w trzech. Dobra. Tak, czarne baloniki, tak wiem. Żeby coś mi. Dobra, postawiłem chwilowo Geraldo, ale nie jestem pewien, co jest, czemu to jest takie słabe? Dobra, nie wiem pojęcia, co zrobi, ale kupiłem ten upgrade. Będzie ciężko mi cokolwiek tu przyfarmić, bo tu zaraz mogę zginąć. Aha. Czyli wy zarabiacie? Ale ona jest słaba. Może jakąś lepszą pomoc. Dobra, strzelę z dwóch tych na końcu. Dobra. C. Dobra. To jakoś się powinni poradzić.
Dajmy wam wioskę z 2-2, byście mieli widzenie kamo. Dobra, ty pójdziesz pod... Nie mam pojęcia, co te ścieżki robią. Dobra. Ciężko, ciężko jest. Naprawdę ciężko cokolwiek z nim tu zrobić. Dobra. Bawię się, że trzeba będzie postawić tu takiego jednego. Na wszelki wypadek. Bo jak to może zaraz zginąć. Wy uderzacie za wolno. Jest jeszcze słabo do tego. Dobra. Stawię jeszcze z 3 sztuki. Aj, myślałem, że to przeżyję. Ale moje pieniążki się szybko kończą. Dobra, ty byś polazł pod dolną ścieżkę. Dobra. No teraz cokolwiek będę mógł zarobić. Ale ta małpka jest słaba. No oni, sami widzieliście, uderzył w nich raz, potem ich przepuścił. Co jest z tą grą nie tak? Czemu oni ich przepuszczają po prostu sobie? No. Ty bądź tak o. Tak na wszelki wypadek ja was tak naprawdę kupuję. Czemu wy ich przepuszczacie? Co wam jest? No co? O co wam chodzi? Czemu wy ich przepuszczacie? Po prostu oni sobie po prostu idą i tyle. Dobra, chodź Glue Gunner. W ten sposób to załatwmy może.
I w ten sposób. Tylko czy wy pokonacie Moaba? Każde uderzenie daje wam kasę, co jest dobrym pomysłem. Tylko czy wy go dacie radę pokonać? Mogę go sobie spowolnić. Bo wy nie macie szans. Trzeba coś wykombinować tu. Dobra, zróbmy to. Może teraz. A wy ceramiki nawet nie bijecie. Serio? Oni nie biją ceramik. Ale to jest słabe. No to muszę coś sobie jeszcze dodać, bo wy nie bijecie ceramik. Prawie nie mam was zupgrade'owanych, ale wy nie bijecie ceramik, więc upgrade'y mi się nie przydadzą. Co by tu wykombinować? Dobra, puszczę da. Może jeden darta. Tak, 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 tak. Dobra, chwilowo musi tu zostać, nie na straż, bo ja boję się, że ja będę ginął no co chwilę. Nie chcę wchłaniać tych banan farm. Ta niepotrzebnie poszła z tą ścieżką. Dobra. Dobra. To są koszmarne gry. Czekajcie. Off. Nie mam pojęcia, co to w ogóle robi, ani co to znaczy, bo nie znam się na angielskim, ale dobra. Wy pójdziecie pod te upgrade'y. Ty pójdziesz z środkowy. Tak samo ty, a wy pójdziecie z dolnym obaj. Dobra. No, a to są wieżyczki primary. Nie mogę tak zboostować. Dobra. Nie chcę wchodzić w one farm, tak naprawdę, nie chce mi się.
Czekajcie. Dobra. Dobra, ty pójdziesz ze środkiem, ty pójdziesz z dołem, bo nie wiem, co te upgrade'y robią wasze. Wy pójdziecie z dołem. Ty jesteś środkiem z dołem, ty pójdziesz też środek z dołem. Nie mam pojęcia w ogóle tak szczerze, co to robi. Dobra, macie bić każdego rodzaju. Czekajcie, a ja was zboostuję alchemikiem, może to będzie lepsze rozwiązanie. Tak. I macie permanentnego boosta. 3, 4. Lock in place tam. Dobra. Czekajcie. Dobra, już jestem. Musimy zobaczyć to przerwę, ale tak naprawdę nie mam opcji. Dobra, wy pójdziecie ze środkową ścieżką. Dobra, to ja tu już siebie mogę zabrać. Dobra, nie mam pojęcia, co to robi. A, mogę nieograniczoną ilość piątych tierów. Dobra, to... Dobra, to usuńmy Gluganera. Czekajcie, bo ja tu Gerald... A tak, to miliony kosztuje. Tak. I postawmy... Jeden. Drugi. Ty przenieś tego Gerald. Miałeś go przenieść. Was nie potrzebuję. Czekajcie, muszę ich sprzedać, a nie chcę... Nie mam pojęcia, co to robi w ogóle. Dobra. Wy mi niepotrzebni. Mogę nieograniczoną ilość piątych tierów stawiać. Dobra. Na 44 za mną. Trzeba postawić. Będę musiał się tak trochę pobawić, bo chcę sobie tych nastawić paragonów, no totemów.
Chcę, żeby to miało maksymalny poziom. I setny. No musiał sobie trochę kasy odnowić, bo jak widać sporo straciłem. Czekajcie, a ja już w sumie heli nie potrzebuję. Postawmy ciebie. Dobra, wy macie piąte tiery, ale ty nie masz. Bat na shota poszedł. Okej. Dobra. Lecimy dalej. <clears throat> Dobra, ostatni. Mam ponad miliard kasy. Dosłownie, ponad miliard. Runda 166. Bat ten poszedł na strzała, ale nie chciałem wznowić nagrywania. Dobra, teraz spróbujmy wykonać Paragona. Czy chcesz połączyć wszystko w Paragon do Miner Monkey? Tak, decydujemy się. Który ma dzisiaj poziom? Który ty masz poziom? Ej, co? Masz setny. Okej. Czekaj, ale się tu to wiesza. Teraz sprzedajmy ciebie. Nie, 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 nie. Co jest? Ale się to wszystko laguje. O chłopie. Ta mapka daje takiej ilości kasy, że tego nie da się zliczyć. Dajemy wszystko poza małpką. To nawet nie jest na speedzie. To jest normalna szybkość. To jest... Ja nawet nie aktywowałem tej szybkości. Ej, co jest z tą małpką nie tak? Powiecie mi? Minus ponad 2 miliardy? Ale o co chodzi? Co jest? Minus 2 miliardy kasy ja mam. Masz to zasięg całej mapki, okej. Cosmic Inventor. Tego nie da się nazbierać. Ale ta małpka laguje. Powiem wam. Tu zasięg całej mapy, nic tu nie może przejść dosłownie. Ja wszystko sprzedałem, mam tylko tą małpkę, jak widzicie. Sprzedać ją mogę za 10 milionów. Setny poziom, Paragon. Ja tu nic nie robię. To nawet nie jest speed uruchomiony. No, nie widzicie tego.
No, teraz powinno być widać. Proszę bardzo. Jak widzicie, czyli teraz sami. To nie jest jakikolwiek speed, a nic to nie robi. To nawet nie jest tradycyjny normalny speed. Ja normalną szybkość zostawiłem w tej grze. Ale ta mapka tak laguje, tak wiesza grę. O, ale dobrze, że nie skraszowało mi gry. Uff, no, jestem ciekaw, jakie rundy maksymalnie ta mapka jest dość. A wy? No cóż, to zobaczmy się w drugiej maksymalnej tej małpki. O, no, oby ta małpka doszła jakoś daleko, bo naprawdę, gdy ta gra laguje, mam nadzieję, że to się raczej szybko skończy niedługo. No, zobaczymy. Co jest? Gra mi się zlagowała? Czy co, ta małpka jest niedokończona? Ej, o co chodzi? Po pingu nie nabija, 200 runda, nic tu dalej nie leci. Dobra, ja wyjdę z gry. Tylko proszę, nie wyrzucajcie mnie, a chciałbym wrócić. Nawet kamerki dobrze nie zdążyłem ustawić. Dobra. Postaram się tu wrócić. Tylko niech mnie nie wyrzucają. Abym mógł wrócić. I... Okej, wróciłem. Ej, ja chyba za dużego speeda odpaliłem nawet. Czekajcie chwilę. Runda 200. Ale speeda z 10. Rzeczywiście. Ej, ta małpka jest zlagowana. Widzicie? Po pingu nie nabija. Rundy nie lecą dalej. Chyba że fast forwarda bym puścił, ale go nawet nie mam wgranego. Dobra, poczekajcie chwilę. To się postaram szybko. Dobra, ściągnąłem jakiegoś tam race moda i odpalam rejsy. Wiem, że mogę 80 rejsów naraz puścić, ale bałem się, że trochę za dużo puściłem. To myślę, że może teraz zlagować. Bardzo. Mam nadzieję, że nie będzie taki uda się. Jak widzicie, ta mapka musi być jakaś zbagowana. 200 runda i dalej rundy się nie idą. No, wyłączmy tego speeda. Tu też wyłączmy.
Jak widzicie? To idzie nawet w miarę, ale cóż. Trzeba rejsami dalej przechodzić. Bo ta mapka nie przechodzi do dalszej 200 rundy. <clears throat> Jak widzicie, runda 251, ta mapka sobie radzi nadal bez żadnego trudu. Wszystko pokonuje bez trudności. Ale będzie na pewno runda 252. A jakby co, mam sobie tu rejsa przygotowanego, którego, <clears throat> jak widzicie, już puszczałem, ale oczywiście musiałem wychodzić, wchodzić w grę, bo ta wieżyczka, tak jak mówiłem, jest strasznie zbagowana. Nie mam pojęcia, której maksymalnej rundy jest ona dojść, ale tyle rund już, że ona przeszła solo, więc ja nie mam pojęcia, czy kiedykolwiek się nie przegra. No ja wątpię, że ona będzie miała kiedykolwiek koniec, skoro nawet pancerzone bady są na strzała, dwa strzały. Bym musiał puszczać sporo rejsów, żeby się o tym dowiedzieć, ale ta wieżyczka za bardzo buguje. To gra tego nie chcę puszczać rejsów, bo mi się gra będzie strasznie nie wieszać. Bo też myślę, że pozostawię pewnie nie gdzieś do 300 rundy czy coś. Jak widzicie, wychodzę, produkuję banany, mam kasę oczywiście na minusie te miliony, miliardy. <clears throat> A tak jak mówię, do 300 rundy no, ona dojdzie. Nawet nie wiem, czy nie przygoni ni 400. Ta wieża jest taka OP, taka potężna, ale tak jak widzicie, ona nie mam pojęcia, czy ona ma kiedykolwiek szansę sobie przegrać. Nie mam pojęcia. A nie chcę przy tym nie wiadomo ile czasu siedzieć. Ale cóż, dla was poświęcę się i sprawdzę max rund dla setnego poziomu paragonu tej wieży, ale musicie uzbroić się w cierpliwość. Dobra, runda 254. Pff, ja raczej tutaj zakończę to na tej rundzie. Mam sobie oczywiście przyciski do rejsów. Proszę bardzo, nawet i ten 100 rund. Mogę go nawet strzelić. Już go strzeliłem. Jak widzicie, to nie działa w ogóle. Ta mapka nawet blokuje rejsa.
Cóż, co by tu mówić? Niedokończona, zbugowana mapka. No patrzcie teraz. Puściłem 100 rund, nie ma. A już tak naprawdę powinno 200 rund polecieć. No cóż, ja wam dziękuję za oglądanie, zapraszam do kolejnych odcinków serii 6. Oczywiście, jeśli chodzi o serię Monkey 555, to będzie kontynuowana, ale to innego dnia. Na razie, do zobaczenia, hej, cześć, pa.